O, było puknięcie. Idzie, idzie, idzie za tym. Patrzcie. Aj! Widzieliście jak szedł? Nieduży bolek. O, odprowadził. Ale falka poszła. Nie! To nie jest duża ryba chyba. Kurde, co on taki silny? O, wypiął się. Kurde, taki pod siedem dych. Jest. Zobaczcie, jaka gruba ryba. Niesamowity. Ło. Zaraz go zmierzę jeszcze szybko, ale przepiękny jest. Siemaneczko wszystkim, witam Was z Oderki. Słuchajcie, zwodowałem dzisiaj łódeczkę, jestem przed urlopem. Świeżo po urlopie z moją żoną, z Danielem oraz Mirką. Wróciliśmy do, do Polski. Kilka dni wędkowania w Polsce. Miałem dosłownie dwa, trzy, a trzy szkolenia, miałem dwa, trzy szkolenia dokładnie. No i słuchajcie, za chwileczkę wylatuję z rodzinką na takie normalne wakacje już za miedzę. Korzystając z okazji, że przyjechała do mnie moja matula i jest szansa, żeby dzisiaj posiedziała z moją córeczką Hanią, no i ogólnie z dzieciakami, to się wybrałem na Oderkę, jako że bolenie zaczęły fajnie współpracować, fajnie gryźć. Złowiłem już dwa, taka rybka pod pięćdziesiąt, drugi taki pod, ponad sześćdziesiąt. Nie nagrywałem filmu, bo stwierdziłem, że nie będę nagrywał, ale jako że <laughs> zaczęły brać, to mówię, włączę kamerę i chociaż się z wami przywitam, może coś dogram do tego materiału, bo w ogóle nie miałem w planach. Kamerę zawsze wożę w łódce, także zawsze ze mną jest. Zobaczymy. Także dwa już mam. Nie wiem, teraz pewnie do filmu, znając życie, do kamery żadnej nie złowię. Pogoda jest przepiękna. Myślę, że połowię dziś tak do godziny czternastej, bo trzeba się będzie, wiecie, pakować na wyjazd. Ja to zawsze na ostatnią chwilę, zawsze wszystko robię. Zawieszam was tutaj na klatę, no i mam nadzieję, że do ryby. Tutaj widzicie, puszczam się w dryfie i obławiam sobie te główeczki. Teraz przed chwilą tą rybkę miałem z tej, z tej główki tutaj, z warkoczyka mi strzelił. A takie, wiecie, brania takie bardziej bym powiedział zbiórki kleniowe niż, niż takie mocne ataki. Ale silna rybka, powiem wam. Mogłem wyjąć w sumie kamerę jakoś tak, chciałem ją jak najszybciej wy, wypuścić tą rybę, także nie, nie przytrzymywałem go. No i próbujemy, no. Rybki się na pewno ruszyły, bo mówię, ja już dwa złowiłem, ale tu chłopaki pływają jakiś czas i już się boleńki ruszyły, nawet jakieś osiemdziesiątki siadały. Także no tu jest fajna, fajna miejscówka, jakaś drobniczka się spławiła, może gdzieś stoi jakiś. Oj! Spod nóg biorą czasami, wiecie. Rzuci się i zaraz jest branie. O.
Ten Siemson bardzo fajnie chodzi po tej powierzchni wężykiem. O, widzicie, dziobóweczka, motorguidzik. Świetne te silniki, naprawdę. Powiem Wam, że miałem wcześniej Minkotę i tak sceptycznie w ogóle podchodziłem do tych motorguide'ów, bo to różnie ludzie gadali o tych motorguide'ach. A to są naprawdę bardzo fajne silniki. Naprawdę. O kurde, coś mi się tu... O, tam chodzi Bolek. Zobaczcie, zaraz go ciachnę. Czekajcie, porzucę tylko kotwicę. O, chodzi tam w tym Bolesław. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ech, w ogóle muszę plecionkę świeżą założyć. Mam. To też nie miałem czasu i chęci zakładać. To jest z zeszłego sezonu w zasadzie. To nie jest jakaś tam dojechana plecionka, umówmy się. Eee, no ale wiecie, jak to świeże, to świeże, nie? Dobra. Tam chodzi. Bąbelki zostawił, nie wiem, czy widać tam na wodzie. Nieduża ryba. Przynajmniej po ataku tak twierdzę. Spróbujemy go trachnąć. Widzicie, łódka ciężka, bo ponad czterysta kilogramów. Motorgajdzik jest osiemdziesiąt L B S dwudziestooczterowoltowy i pod nurt normalnie mogę płynąć. Nie ma problemu. Tu sobie staniemy bliżej. Nie wiem, gdzie się ustawia ta ryba, nie zwróciłem uwagi, gdzie odpływał. Ale tu jest łacha piachu, tam widzę. W okularkach. Pewnie gdzieś na tej łaszce stoi. Tam się kręci gdzieś pewnie. A, zobaczymy. Widzicie, to wszystko takie pistolety na razie. Ale zaraz ruszą na pewno grubasy takie naprawdę. W zeszłym roku udało mi się siedemdziesiątkę strzelić. Yy, osiemdziesiątki, przepraszam, dwie osiemdziesiątki mi się udało strzelić w zeszłym roku. Także liczę, że w tym roku też się uda, nawet może pobić życiówkę. Na największe osiemdziesiąt trzy, jeśli dobrze pamiętam. Tak, osiemdziesiąt trzy. Ostatni rzut, nie będę go męczył. Jak nie chcę, to nie, bo widocznie gdzieś tam się przemieszcza dużo. Nie, nie chcę. Jest. Pięknie, widziałem go, jak się woble mi się zaczepił na drugiej główce, słuchajcie. Na tamtej główce. I zobaczyłem atak tego bolenia. Nie wiem, czy duży, czy nie. To brania widzicie, nie wiem. Mam nadzieję, że się w ogóle nagrało, bo mam taką funkcję w tej GoPro. Także pierwszy raz nie korzystałem z tej funkcji. Ty, ładny będzie. Cały czas dołuje. O, taki ponad sześć dych pewnie. Pod siedemdziesiąt ryba, myślę.
Ładny, ładny, gruby bolas. No, będziemy mierzyć. Myślę, że pod siedem dych może mieć ryba. Może nawet więcej. Zobaczcie, jaki gruby. Oj, ale gruby. O kurde, panowie i panie. Potęga. Siedem dych bite. Lekko. Zobaczcie, jaki baleron. Potężna ryba. Zobaczcie, jaki grubas. Wow. Wielka ryba. Naprawdę. Dobra, słuchajcie, muszę go odczepić. Nie mam oczywiście cążek, jak zwykle się przygotowałem do tego wędkowania. Zobaczcie, jaka gruba ryba. Niesamowity. Wow. Zaraz go zmierzę jeszcze szybko, ale przepiękny jest. Cudowny. Fajnie, że wyskoczyłem na te bolki, bo się naprawdę ruszyły. Grubasy. Wow. Genialna ryba. Na Siemsona, destroyerek ósemka. Zaraz wraca do wody, tylko go szybko zmierzę. Dobra, grubasie, bo nie mam jak cię wypuścić, także za ogon. Mam nadzieję, że jakoś odejdziesz, ale jesteś grubasem wielkim. Wielkim, tłustym boleniem. No. No. Odejdziesz, gruby? Poszedł. Lecimy dalej. O, uderzył. Kurde, uderzyła ta ryba. Nie trafiła w woblera. I z tyłu za mną jeszcze jeden jest. Walił gdzieś, nie wiem gdzie, warkoczu nie, zau- nie zauważyłem, tylko słyszałem, że uderzył. Ale jest tutaj, jest. Odprowadził tego wobka. Zobaczymy, może jeszcze poprawi. W tej dupce siedzi ta ryba. Tam gdzie jak wypuszczałem tego, to słyszałem atak właśnie. Znaczy słyszałem, widziałem. A zobaczymy. O, może teraz. No. Gdzieś się łobuz przemieścił chyba już. O, o, odprowadził. Ale falka poszła. Jest! Ale długo szedł za tym. Mam nadzieję, że się nagrało na kamerze. Ale falka poszła.
Jest! Ależ długo szedł, ale to duży boleń będzie. O kurde. Jak ber gar. O kurde! O kurde! Ale ładny będzie bolek. Ale słuchajcie, najpierw odprowadził. To jest ten boleń, którego wam mówiłem wcześniej, że słyszałem atak po tej stronie rzeki. Yy... Słyszałem atak tego bolenia. Rzuciłem teraz yy, pod ten, pod ten mini warkoczyk, pod te drzewiska tutaj. Patrzcie, następny duży siedzi tam. Bolas. A ten jest jakoś dziwnie, albo dziwnie się złapał, albo będzie bardzo duży, no nie wiem, no. No nie mogę go wyciągnąć, mam nadzieję, że nie pójdzie mi nic tutaj, nie strzeli. Ale siedzi tam następna paruwa wielka, tłusta. Wyłaź, pokaż się. W nurcie, kurde, silne są skurczybyki. No bo będzie bardzo duży, no nie wiem. Nie, za pysk chyba zapięty. Fajnie, że wziąłem tą kamerę. To nie jest duża ryba chyba. Kurde, co on taki silny? O, wypiął się. O Jezu, szkoda. Ale jest następny tutaj, widziałem. Odprowadzą mi woblera. Na sto procent tam jest ta ryba. I to nie jest mały bolek tam. Ale branie, fajnie, że się chociaż branie nagrało i że coś się dzieje. O! Słuchajcie, dziubnął. Poczułem na woblerze pyknięcie. To ten drugi boleń, co widzieliście, mam nadzieję, że widzieliście. Dziubnął mi tego woblera. Siedzi tu w tych, tych drzewach. Nie wiem, czy się go uda trachnąć. Jeszcze zaraz chyba zmienię wobka, spróbuję go inaczej poprowadzić innym woblerkiem. Bo tego już widział. Nie będzie pewnie chciał. Taka łaszka piachu powinny stać <clears throat> na tej łaszce. O! Było puknięcie. Idzie, idzie, idzie za tym. Patrzcie. Aj! Widzieliście jak szedł? Nieduży bolek. Ale odprowadzał świetnie. Ja myślałem w ogóle na początku, że zaczepiłem jakąś trawę i ją ciągnę, a to był mały bolek. O, idzie, idzie, idzie znowu, patrzcie. Nie, stanął tam, ale widzę go. Widzę tego bolka, czekajcie. Widzę, widzę go jeszcze, jeszcze go widzę. O, może jakoś mu przetnę, czekajcie. Albo kleń, ciężko powiedzieć. Albo mały boleń, albo kleń.
Ale szedł pięknie. Nieduży taki, wiecie, ze trzydzieści parę centymetrów, nie? Słuchajcie, padła mi kamera. Kręcę z telefonu. Trzy baterie mi już padły od tego kręcenia. I zobaczcie, klenik duży na destroyera. Spory kleń. Tu z tej łachy piachu i tam jeszcze coś jedno chodziło. Nie wiem, czy bolek, czy kleń też następny. Bo był strzał akurat w momencie, kiedy rzucałem, w sensie jakaś ryba tam zaatakowała i ten wziął obok, więc coś tam jeszcze stoi. Czekajcie, ja spróbuję go podebrać. O, taki klonek. Zobaczcie. Fajna, gruba klucha. No, taki myślę ponad czterdzieści będzie miał. Na destroyerka. No proszę, jaki przyłów niespodziewany. Podładuję jeszcze trochę te bateryjki i przejdę na GoPro. Mam nadzieję, że się podładują. No mamo, widzicie ładowarkę. Wracaj, grubasie. Poszedł. Podładowała mi się jedna bateria na sześćdziesiąt procent. Może starczy, a ja już mówię, długo nie będę. Z godzinkę max jeszcze zobaczę, która jest godzina, czekajcie. Gdzie jest ten, ten, ten złom? Mamy godzinę dwunastą trzydzieści, nawet pół godziny. trzynastej chciałem skończyć i stąd spadać. Także bierzemy się. Tu jeszcze w te drzewicha. O, ale się przewalił, jaki wielki! Mam nadzieję... Jest! Ale! Ale! O, ale się przewalił, jaki wielki! Mam nadzieję... Jest! Ale! Ale strzelił. Masakra. Mam nadzieję, że się nagrało. To będzie ładna ryba. Widzieliście, jak poprawiał? Tak jak tamten. To jest ta ryba, mi się wydaje, którą wcześniej też widziałem. Ale strzelił, masakra. Mam nadzieję, że tenże się nie wypnie. Ale rybsko będzie. No na zakończenie, jak dla was, specjalnie dla was, słuchajcie. Ale będzie ładny. Będzie grube rybsko.
O! Patrzcie, co tu się dzieje. <laughs> Jaka ryba. Nie no, petarda. Petarda na zakończenie dnia. Taki kap, kaszalot. Ha, jaka ryba. Pięknie. O! Widzicie, stary jest boleniarzem. Po prostu. Stary jest boleniarzem. Słuchajcie, niewiele brakowało od zera osiemdziesiąt dwa centymetry. Prawie życiówka, bo tamten było osiemdziesiąt trzy w zeszłym roku. osiemdziesiąt dwa centymetry odrzańskiego luja, odrzańskiego zbója. Przepiękna ryba. Naprawdę. Takie zakończenie dzisiejszego dnia, szybkiego wyjazdu. Widzicie, czasami naprawdę warto jest pojechać nad wodę nawet na dwie trzy godziny. Dzisiejszy dzień to potwierdza. Najpierw dwie fajne rybeczki, taka pięćdziesiąteczka, sześćdziesiąteczka, siedemdziesiąt cztery. Jedna fajna, gruba ryba spadła. No i na samo zakończenie fajny grubas. Dobra, słuchajcie, rybsko wypuszczam. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście. E, na więcej dzisiaj mnie nie stać, jeśli chodzi o czas, o wygenerowanie czasu. Muszę zawijać do domu. E, lecę do Turcji, w końcu troszeczkę wypocząć z rodzinką. Wracam z Turcji, wracam na naprawdę mega fajne i ciekawe łowisko. Postaram się na was, dla Was nagrać masę zajebistych materiałów, dużo materiałów. Mam nadzieję, że będzie dużo stacjonarki, dużo trollingu, dużo spinningu. E, oczywiście na tyle, na ile nam się to uda, bo wiecie, jak to jest nad wodą. Także trzymajcie się, pamiętajcie zostawić łapę w górę, subskrybujcie kanał, a my widzimy się wkrótce gdzieś nad wodą. Trzymajcie się i na razie.